Cześć, witajcie ponownie na moim kanale, tutaj Kaśka i zapraszam Was dzisiaj na filmik, w którym pokażę Wam właśnie tutaj te dwie inspiracje kartkowe. Troszeczkę o nich opowiem i pokażę Wam, co do nich użyłam. To są takie bardzo, wydaje mi się, proste, nieskomplikowane kartki, więc tutaj też nie było zbyt wielu materiałów, jak widzicie. Ale myślę, że to są takie też ciekawe kartki w ciekawym takim stylu, bardziej do koperty. No i także to będzie w pierwszej części tego filmiku. Natomiast w drugiej części pokażę Wam te próbniki, takie próbki tych stempli do foliowania. Jak to wyszło. Ostatnio pokazywałam w haulu. Przepraszam, bo tu jakieś motory jeżdżą w ogóle, jakieś strasznie głośno. W haulu z AliExpress pokazywałam Wam takie stemple do robienia folii. I ja dzisiaj zrobiłam te próbniki, natomiast i oczywiście Wam je pokażę, natomiast zrobimy sobie to, ja Wam pokażę, jak się robi to foliowanie, bo może kogoś to zainteresuje. Kiedyś miałam taki filmik u siebie na kanale, właśnie wszystko o tej maszynie Foilpress, którą używam do foliowania, ale to już jest też dawno, dawno temu filmik. Oczywiście kto będzie miał ochotę, to może sobie tam zaglądnąć do tego filmiku. Ja mogę go też podlinkować oczywiście pod filmem tym. Natomiast dzisiaj sobie zrobimy taką jedną właśnie demonstrację, bardzo krótką, i zrobimy sobie ten jeden wzór, który zostawiłam, jeszcze go nie robiłam, a te pozostałe już mam gotowe, więc pokażę Wam, jak one wyszły. Powiem od razu, że wyszły bardzo fajnie i jestem super zadowolona, że udało się właśnie upolować takie fajne wzory na Ali. Także przechodzimy do filmu, do tej pierwszej części i to są, tak jak wspomniałam, te dwie kartki. Tutaj zacznę może od tej, to jest taka DLK, bardzo, bardzo skromniutka, jak widzicie. I tutaj w ogóle na obydwu kartkach użyłam foldery do embossingu, bo taki miałam zamysł, żeby dzisiaj właśnie użyć sobie foldery do embossingu, coś tutaj z nimi porobić, bo mam ich sporo i no wiadomo, chcę je zacząć w końcu <laughs> używać. Więc tutaj jest pierwsza kartka, gdzie użyłam taki folder do embossingu. Tutaj widzicie go, to jest taki folder, imitacja takiej pikowanej skóry. Tak wygląda, jak jest pocieniowany. Ja nie cieniowałam niczym, tylko zostawiłam go w kolorze białym po prostu. Podbiłam troszeczkę tutaj złotym papierem i też wycięłam napis Just for You, też w złotym papierze. To jest z jego ostatniego zestawu z takiego magazynu, który Wam też pokazywałam. Taki wykrojnik mały Just for You. I myślę, że ładnie wygląda na tej kartce, taki delikatnie. Następnie tutaj wykroiłam dwa narożniki. To jest narożnik z Ali chyba, z tego co pamiętam, również w złotym papierze.
I ponieważ tutaj ta część, jak widzicie, jest tak na 3/4 wysokości, jest oczywiście zamierzone. No i tutaj dodałam ten bukiet róż i te róże to jest, one są wycięte właśnie tym wykrojnikiem. Do tego mam wydrukowane właśnie te motywy tych kwiatów i bardzo fajnie to można sobie aranżować, robić takie właśnie bukiety, więc to użyłam do tej kartki. Widzicie, to jest takie bardzo przestrzenne. Tak to wygląda. Troszkę złota, niezbyt dużo ozdób, bo chciałam tą kartkę zrobić taką właśnie skromną do koperty. No i tak wyszła. Także tak to wygląda. Myślę, że to złoto bardzo tak delikatnie, fajnie wygląda i myślę, że jest ok. Także to jest ta pierwsza kartka. I druga kartka jest taka dosyć spora w formacie, ponieważ ona ma wielkość A5 cała, czyli wiecie, złożona kartka A4 na pół. Z tego względu, że ten folder do embossingu jest dosyć duży i dlatego po prostu musiałam tą kartkę troszeczkę większą zrobić. I już Wam pokazuję ten folder. Ja już go mam jakiś spory, spory czas. To jest też z Gemini. To jest folder, do którego są też dołączone takie maski, przez które można sobie fajnie wycieniować ten motyw tych kwiatów. I to właśnie dzisiaj też zrobiłam. Zaraz Wam pokażę, jakie tusze użyłam. No i to wygląda bardzo fajnie. Myślę, że to jest świetny pomysł właśnie. Jest tutaj folder z różami i są tutaj takie dwa, właśnie te dwie maski, które sobie można właśnie, dzięki którym można sobie wykolorować ten motyw. I bardzo mi się ten efekt podoba. Na pewno będę się bawiła tym więcej. Także widzicie, że tu jest to wyembosowane i pocieniowane tuszami, więc tak to wygląda. Co ja tu następnie użyłam? Tutaj ten papier to jest z kolekcji takiej, którą też bardzo długo już mam. Ona się nazywa Bell Countryside. To też jest z Crafters. To jest część takiej właśnie chyba Stary Signature, czy coś takiego. No nie wiem, nieważne. W każdym razie taki piękny papier. Jeżeli ktoś nie widział, to szybciutko pokażę. Z takimi motywami. Tu jest na przykład koń, piękne takie kwiaty, lampiony. Bardzo, bardzo ładny papier. On ma dosyć duże te motywy, co jest nietypowe na Crafters, bo Crafters raczej nie ma takich, rzadko się pojawiają takie papiery, ale tutaj na przykład są takie wiejskie, angielskie domki, takie rezydencje. Bardzo fajnie można to do kartek też takich przestrzennych wykorzystywać.
Także bardzo, bardzo ładny bloczek. Także tutaj użyłam sobie na tło właśnie jeden z arkuszy, pasował mi tutaj kolorystycznie do tych róż. Jeżeli chodzi o to cieniowanie całe, to użyłam tutaj tuszy Versa Magic, takiego zestawiku. Dwa w kolorze takim, no jeden jest taki brudny róż, drugi taki bardziej w śliwkę wpada, w taki fiolet, nawet nazywa się Perfect Plumeria, a ten jest Pink Petunia, więc tutaj są te dwa kolory właśnie wycieniowane na tych różach. No i jeżeli chodzi o tutaj tą łodyżkę i te listki, to są kolory Aloe Vera i Spanish Olive. Także te cztery kolory sobie użyłam tutaj do cieniowania tych moich róż. I żeby wycieniować, to wypróbowałam sobie, pierwszy raz użyłam tych gąbeczek, które kupiłam na Ali i ostatnio pokazywałam w haulu. Jeżeli ktoś nie oglądał haulu, to zapraszam. To jest chyba mój ostatni filmik, tak mi się wydaje. Także mówiłam, że sobie będę testować i bardzo fajnie się sprawdzają do takich właśnie drobnych takich cieniowań, czy na przykład wycieniować też brzegi, bo tutaj na tym napisie też tutaj ten brzeg cieniowałam właśnie tą gąbeczką, taką malutką, delikatną. Bardzo fajne one się sprawdzają. Do dużych powierzchni nie, zdecydowanie, bo no raz, że jest ta główka mała, a dwa, że one są, widzicie, one się tak no po prostu, wiecie, ruszają bardzo, więc raczej takie tapowanie powiedziałabym, więc do masek idealne. Także polecam je właśnie do takich drobnych elementów. No jeżeli macie oczywiście te szczoteczki takie, te białe, takie małe, które są teraz też takie popularne, to oczywiście już nie potrzebujecie nic więcej, ale jeżeli ktoś nic nie ma i się zastanawia, to jak najbardziej te by się też nadały. I chyba link jest do nich pod tym moim też ostatnim filmem właśnie z haulem z AliExpress, więc to użyłam właśnie dzisiaj, żeby wycieniować sobie te różyczki. Fajnie się to sprawdziło, fajnie się to wycieniowało właśnie w dwóch kolorach, w dwóch odcieniach. I co jeszcze na tej kartce? Tutaj jest ten stempelek Happy Birthday, to on pochodzi z takiego zestawu z Actiona, przepraszam, z Actiona. Bardzo stary już zestaw, który już mam dosyć długo. Bardzo go lubię, też właśnie zwłaszcza używam tego napisu Happy Birthday, bo taki, wiecie, standardowy. Także to jest to. I co tu jeszcze? Aha, te bąbelki to też poznajecie, to są też te z Actiona. Takie już bardzo, bardzo długo je mam w różnych kolorach. Nie, zaraz nie z Actiona, przepraszam, one są Steady. Już bardzo długo też je mam w różnych kolorach je kiedyś kupiłam i to też sobie tutaj użyłam. Kartka nie jest, słuchajcie, wykończona z tyłu ani w środku, bo wydaje mi się, że ona jest taka, wiecie, skromna, szybka kartka do koperty, żeby wysłać. Nie musi być, ja nie za bardzo przepadam za takim obklejaniem też z każdej strony, więc też to rzadko robię. Także to są te moje dwie prace.
Jeszcze raz Wam może pokażę tą drugą. Aha, jeszcze tu Wam pokażę taki wykrojnik, którym wycięłam tutaj ten napis. To tutaj mam taki w takim zestawie, o widzicie, tutaj jest taki z Ali chyba miałam taki zestaw, o, i tutaj można sobie takie wycinać różne. Ja to często też stosuję właśnie do napisów, to wycięłam sobie. Także to są te moje dwie karteczki. Dajcie znać, jak Wam się podobają. I zaraz przechodzimy do tej drugiej części, gdzie będziemy sobie robić foliowanie jednego wzoru, a pozostałe wzory Wam pokażę. Także zapraszam Was do drugiej części. Dobrze, przechodzimy do drugiej części filmiku, w którym będziemy troszeczkę foliować. Ja Wam podlinkuję ten film, który robiłam już chyba 2 lata temu, to był początek mojego YouTube'a chyba tak mniej więcej, gdzie właśnie robiłam filmik na temat całego foliowania, jak to wygląda. Pokazywałam Wam też stemple, które mam do foliowania. Także dzisiaj nie będę już nic się rozgadywać na ten temat. Zrobimy sobie tylko taką demonstrację, jak to się robi mniej więcej i króciutko Wam tylko opowiem, jeżeli kogoś to oczywiście interesuje. Mam nadzieję, że Was to zainteresuje. Może kogoś przekona albo zachęci do kupna sobie właśnie zainwestowania w taką maszynę. Takich maszyn do foliowania jest na pewno kilka na rynku. Są pewnie droższe, tańsze, różne. Ja powiem Wam szczerze, że nie znam się za bardzo na maszynach. Ja moją maszynę, tą, którą tutaj mam, Foilpress z Crafter's Companion, właściwie z Gemini. Ja ją kupiłam na promocji i za bardzo też niewiele wiedziałam wtedy, jak ją kupowałam. Niezbyt dużo wiedziałam na temat w ogóle maszyn do foliowania, ani w ogóle o samym foliowaniu. Ja ją kupiłam troszeczkę tak pod wpływem impulsu, ponieważ była bardzo, bardzo przeceniona i widziałam po prostu demo w programie tam na żywo i bardzo mi się spodobały te, wiecie, to co oni tam robią z tym i ponieważ była bardzo przeceniona, no to skusiłam się, od razu ją kupiłam i tak mówię, no trochę w ciemno ją kupowałam, także no tak to było w moim przypadku, co ja nie polecam oczywiście, bo trzeba sobie <laughs> przemyśleć takie zakupy. No ale mówię, tutaj była dobra cena, więc tylko dlatego się tak skusiłam. Natomiast to już było dawno temu, to już było ponad 2 lata temu, więc już ją sporo czasu mam tą maszynę. Ja zaznaczam, że jeżeli ktoś będzie zainteresowany tą maszyną, czyli Gemini Foilpress, którą można kupić albo przez firmę Crafter's Companion, albo na Amazon, no albo tam pewnie w różnych innych sklepach kraftowych też, ale jeżeli chodzi o stricte tą maszynę, ona jest tylko kompatybilna z Gemini wycinarką, czyli taką, wiecie, maszynką do wycinania, tylko z Gemini, czyli Gemini Junior albo Gemini, to jest tylko kompatybilna właśnie z tą maszyną. Inne Foilpress są kompatybilne z innymi maszynkami. O tym ja Wam nie chcę mówić, bo się na tym nie znam i nie wiem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o inne maszyny do foliowania. Natomiast tutaj zaznaczam, jeżeli nie macie Gemini i nie macie w planach kupić sobie Gemini tej wycinarki, No to wiadomo, że nie kupujecie właśnie wtedy tej maszyny do foliowania, prawda? No bo one muszą iść ze sobą w parze. Ja, ponieważ miałam wcześniej Gemini, więc dokupiłam sobie tą, także bez problemu u mnie to wszystko funkcjonuje. Dobra, ale generalnie no, zasada działania każdej takiej maszynki do foliowania jest taka sama. Na platformie dajemy stempel do foliowania, dajemy folię, papier, przykładamy ewentualnie płytką i przeciągamy przez maszynkę taką zwykłą, wiecie, do wykrawania. Ona się tu oczywiście zagrzewa, to działa na gorące powietrze, znaczy na gorąco. No i na tej zasadzie to działa po prostu, że ta folia się przykleja później. Ja tutaj nie chcę, słuchajcie, mówić jakiegoś wykładu na temat foliowania, bo mówię, no ten filmik tam jest gdzieś tam na moim kanale, więc nie chcę też Was zanudzać tutaj, ale ogólnie tak Wam powiem. I teraz ja Wam powiem, jaka jest różnica, bo widzicie, ja cały czas mówię, że to są stemple do foliowania, ale to one, ja wiem, że one wyglądają jak wykrojniki. I wiem, że sporo osób czasami może pomylić właśnie wykrojnik ze stemplem do foliowania. Jaka jest różnica? Różnica jest zasadnicza, ponieważ jeżeli zobaczycie na stempel do foliowania, to widzicie, że tutaj nie ma żadnych krawędzi tnących. Te liście, one są takie płaskie, płaskie, szerokie, mają tą powierzchnię i to właśnie chodzi o to, żeby stworzyć ten motyw wyfoliowany. Dlatego to się nazywa, to wygląda jak stempel, tylko że jest metalowe, bo to się musi rozgrzać i musi ta reakcja zajść, tak? Dlatego to się nazywa stempel, pomimo że to jest metalowe, wygląda jak wykrojnik. Wykrojniki, wiadomo, mają krawędzie tnące i będą nam przecinały papier. Wykrojnikami takimi zwykłymi też można foliować, czego ja jeszcze osobiście nie robiłam, bo jakoś nie miałam jeszcze na razie potrzeby. Może warto to spróbować, nie wiem. Widziałam, że na różnych tam filmikach w YouTubie, że niektóre osoby robią właśnie tak, że foliują też wykrojnikami. Natomiast te krawędzie wtedy tego foliowania będą bardzo cieniutkie, no bo to będzie tylko to foliowanie na tej krawędzi takiej niby, wiecie, tnącej. One są bardzo cieniutkie, prawda? Bo to są takie nożyki cienkie. Natomiast tutaj jak mamy stempel, taki typowy, prawdziwy stempel do folii, no to wiadomo, że tutaj będzie to inaczej zupełnie wyglądało. Ale to też jest troszeczkę inna historia. Ja, słuchajcie, jeszcze chciałam coś powiedzieć, bo przed chwilą miałam takie dobre światło i minęły 5 minut i po prostu już mi gdzieś zaszło to słońce i nie wiem w ogóle, co się dzieje. Ale okej, kontynuujemy. <clears throat> Więc tak, może najpierw zrobimy sobie to foliowanie, a potem ja Wam pokażę wzorniki. Jeden właśnie ten stempel, który mi został, którego jeszcze nie wyfoliowałam, to są właśnie te serduszka. Taki wzór z serduszkami.
I tak, ja sobie to włączę. Tutaj jest taki włącznik. Ona zrobi tam, będzie odgłosy, dawać różne bip i nie bip. Tutaj sobie ją włączymy. Ja już mam tutaj moje Gemini z boku, to już nie będziemy tutaj przestawiać kamery, żeby Wam to pokazywać. Oczywiście do każdej maszyny jest dołączona instrukcja, którą trzeba sobie zachować. Tutaj w instrukcji jest najważniejszy taki punkt na pierwszej stronie, czyli co foliujemy, czyli jakiego papieru używamy, jakiej gramatury i jaką potrzebujemy wtedy temperaturę i jaki duży jest stempel, czyli możemy małe, średnie lub duże. I tutaj nam podpowiada, na ile sekund musimy nastawić tą maszynę i na jaką temperaturę, czy na niską, średnią, czy wysoką, więc to jest bardzo ważne. Ja już tak z doświadczenia wiem, że takie wykrojniki, stemple tej wielkości, czyli tak mniej więcej A6, no to muszę tak sobie nastawić na 35 sekund. Chociaż jeżeli mam takie oryginalne wykrojniki, na przykład z Crafters, to byłoby 20 sekund. Nie wiem, na czym to polega, że faktycznie te wykrojniki te stemple z Ali, one potrzebują więcej czasu. Nie wiem, czy ten metal jest jakiś inny, czy grubszy, czy nie wiem, o co chodzi. W każdym razie, jak próbowałam foliować na taki czas, jaki podaje maszyna, czyli oryginalnie z Gemini, to nie foliowało mi tak dobrze, zostawiało mi puste takie miejsca. Także podkręciłam sobie tylko te więcej sekund, nastawiłam i wyszło wszystko super. No i tak, tu jest taka platforma. Tą platformę trzeba wsunąć do końca, tutaj żeby było połączenie. Tu jest taka silikonowa powłoka, to już jest nagrzane, słuchajcie, bo jak tylko się włoży tutaj do tej platformy, to już grzeje. Kładziemy stempel wzorem do góry oczywiście i on już się grzeje i on już jest dosyć mocno nagrzany. Ja tutaj mam podkładkę, żeby później podłożyć sobie to. I teraz tak, gdzie ja mam mój papier? Ja miałam gdzieś papier. Dobrze, mam papier i ja powiem Wam, że celowo wybrałam ten stempel, żeby Wam pokazać właśnie jeszcze, jaki miałam pomysł właśnie z tym stemplem. Dobrze, stempel mamy. Na razie jeszcze go wyciągnę, bo się już bardzo nagrzewa. Wycinamy sobie na wielkość taką, jaką mamy stempel, tą folię. Czyli ja sobie tutaj tak troszeczkę utnę. Ja używam folii też z Crafters, to jest taka folia, która była dołączona jeszcze do maszyny, więc tego sobie używam. To na razie odkładam. Dobrze, teraz możemy już to włożyć do środka. I ja sobie lubię też, żeby to ciepło przytrzymać troszkę, to zasłonić właśnie tą płytką, która później nam też będzie potrzebna. No i co? I wciskamy start i czekamy te 30 parę sekund, aż się nagrzeje.
Poczekaliśmy 35 sekund, zrobiło bip, czyli już jest, powinno być gotowe, więc to sobie ściągniemy na razie. Teraz tak, folię kładziemy tą ładną stroną do dołu. Następnie kładziemy papier tą stroną, gdzie chcemy mieć wzór, też do dołu. I następnie przykrywamy tą płytką, która właśnie jest do foil press. I wyciągam sobie tutaj, trzeba uważać, bo to jest gorące dosyć od spodu. Ja tutaj mam takie chwytaki, ale rzadko <laughs> też z nich korzystam w sumie. Dobrze, i to przepuszczam przez moją maszynkę Gemini. Że ja już tutaj sobie z boku to zrobię. Ok, i tu już powinno się wyfoliować ładnie. Także zaraz sobie to zobaczymy. Widzicie, tak to wygląda, jak jest wyciągnięte z maszynki. I zaraz zobaczymy. Zobaczcie, jak pięknie się to wyfoliowało. Jest naprawdę bardzo, bardzo ładny efekt. Bardzo mi się podoba. Bardzo dokładnie foliuje. Mówię, troszeczkę to trzeba odłożyć sobie na bok, bo to jest gorące dosyć, więc tutaj jest przydatna też ta podkładka. Ja sobie to wyłączę teraz i może odłożę to troszeczkę na bok, o, żeby już nie przeszkadzało. I jeszcze raz Wam pokażę oczywiście, jak to wygląda. To wygląda. Zaraz odsłonię jeszcze raz tą zasłonę, bo troszkę już mi jest za ciemno. To jest. Słuchajcie, nie wiem, czy lepsze to światło, czy gorsze, ale już niech tak będzie. Także widzicie, tak jest wyfoliowane, bardzo ładnie. Jeszcze jedną rzecz zrobię. Otworzę troszkę. O, może tutaj to wezmę, bo to mi cień robi. Dobra, o, teraz jest lepiej. Ok, przepraszam Was, ale musiałam się ustawić. Dobra. Także tak wygląda. Pięknie wyfoliowane. Ja tutaj miałam taki pomysł właśnie, żeby specjalnie wzięłam papier do markerów alkoholowych, ponieważ chciałam spróbować sobie pokolorować właśnie markerami te serduszka.
Mam, słuchajcie, mam markery. Nie wiem, weźmiemy sobie jakiś kolor, może taki jasny jakiś, może spróbujemy. Zobaczymy. O, może być taki. Tylko że potrzebne mi jest, żeby coś podłożyć, żeby mi to nie, wiecie, nie przebiło. To weźmiemy sobie tutaj taką podkładkę. Ja jestem ciekawa, a właśnie jak te serduszka będą fajnie, czy one będą fajnie wyglądały, jak się je pokoloruje, bo po folii to nie pokoloruję. Także nie ma się co obawiać. Ja myślę, że sobie można właśnie tak kolorować tutaj jakimiś tam różnymi, powiedzmy, kolorami. Ja od razu jak te serduszka zobaczyłam na Ali i wiedziałam, że sobie je będę chciała kupić, to od razu mi się skojarzyło właśnie, żeby pokolorować później te serduszka i zrobić sobie takie po prostu fajne tło. Może weźmiemy sobie taki jeszcze turkusik. Taki delikatny, zaczekajcie, czy nie będzie za ciemny. Dobra, będzie fajnie. I fajnie można sobie też oczywiście pocieniować te serduszka, żeby one takie były bardziej, wiecie, przestrzenne. Natomiast myślę, że to jest taki fajny dosyć pomysł, żeby to sobie zrobić. Jeszcze spróbujmy, czekajcie, Blend Purple. To jest taki troszeczkę bardziej fiolecik. Czekajcie, zobaczymy. O, w sumie to taki, może bardziej taki żółty, albo taki. No, ten jest taki ciałowy bardziej może. Ale wiecie, o co chodzi. Chodzi o to, żeby to sobie wykolorować. Może ten żółty będzie ładniejszy. O. Tak się po prostu bawić tym kolorowaniem. Takie delikatne kolory i bardzo ładnie to wygląda, zobaczcie. Można sobie takie fajne tło wykonać. Także myślę, że to też jest fajna zabawa i fajny pomysł. I dobra, i teraz już jest czas, żeby Wam pokazać właśnie te pozostałe wzory, które ja już zrobiłam oczywiście. Także tutaj mamy te pierwsze serca ze złotą folią. Tak muszę odwracać. Także to jest to pierwsze. Następnie mamy, tu był ta fala. I falę już Wam pokazuję.
Falę zrobiłam na białym papierze srebrną folią i wszystkie folie, które używałam, to były te z Gemini. Mam taki zestaw, więc te używałam, to już Wam nie będę pokazywać kolorów tak dokładnie. Bardzo fajnie też ta fala wygląda. Też fajnie, też ją można pocieniować. Albo wiecie co, tuszem po prostu pomaziać tak, wiecie, no, tym po prostu szczoteczką, nie? Także tak to wygląda drugi wzór. Następny wzór, o, ten Wam pokażę, ten, no, czekajcie, ten taki, nie wiem, taki dziki i śliczny wyszedł. I mówiłam Wam, że właśnie kusi mnie, żeby go zrobić na pomarańczowym takim papierze i tak zrobiłam i ślicznie wygląda. Fajnie też można do karteczki wykorzystać, więc to jest ten kolejny. Następnie mamy serduszka takie i zrobiłam je białe na białym tle. Taki kolor folii był taki disco ball, czyli taka kula dyskotekowa i tak wygląda. Zobaczcie, jak pięknie się to mieni. No ślicznie, naprawdę. Czyli to jest to. Oczywiście mój telefon nie łapie w ogóle ostrości, moja kamera, więc nie wiem, o co chodzi. Dobrze, następnie mam tutaj takie liście i zrobiłam je zieloną folią na takim żółtym papierze i też bardzo ładnie wygląda. Bardzo fajnie. W ten sposób. Kolejna jest krateczka. I kratkę zrobiłam na czarnym tle, takie shimmer, złoty shimmer i taki mieniący się też na różne kolory. Też bardzo fajne. Wydaje mi się, że tak męsko bardzo to wygląda. Także to jest to. Kolejny wzór to są takie serduszka, takie w rządku równiutko poukładane. I to wygląda tak. Staram się, żeby tu światło uchwycić, co nie jest łatwą sprawą teraz. No ale coś tam widać. O, teraz widać. Bardzo ładne takie drobniutkie serca. I czy coś jeszcze Wam... Aha, jeszcze Wam jedno coś chciałam pokazać. Ale czekajcie, bo sobie nie wyciągnęłam. Mam, dobra. Jeszcze Wam chciałam pokazać ten wzór, który kiedyś tam sobie kupiłam niedawno w sumie. To jest taka koronka też z Gemini i ją też właśnie dzisiaj robiłam. I ona wygląda tak, bardzo ładnie.
Na takim fioletowym tle zrobiłam taki turkusową folią. Bardzo ładnie też wygląda. I teraz tak, jeżeli chodzi o to foliowanie, to jak wyfoliujecie, no to zostają nam po prostu te odbite wzory. To co zostało tutaj na papierze. Tutaj mamy tą jakby część, która nam zostaje i to oczywiście też sobie można wziąć jako wzór, jako ten, wiecie, negatyw. Natomiast do tego trzeba mieć taką specjalną płytkę. To jest taki stempel właśnie, tylko on jest cały płaski, bez żadnego wzoru. On jest cały taki po prostu jeden, o tak wygląda z dwóch stron. Jest normalnie taki płaski. Ja nie mam tego, natomiast myślę sobie, że zachowam sobie po prostu te negatywy, bo to bardzo ładnie wygląda i to się bardzo fajnie też foliuje, bo też to widziałam, jak to inni foliują, właśnie te negatywy, więc szkoda mi było tego wyrzucać, więc na razie sobie zostawię i jak sobie dokupię może taką płytkę na Ali, no to myślę, że to będę sobie mogła używać. No i słuchajcie, dotrwaliśmy do końca. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podobają moje kartki z dzisiejszego filmiku i też jak Wam się podoba właśnie to foliowanie. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie foliowania, to ja bardzo chętnie na nie odpowiem, jeżeli będę oczywiście znała odpowiedź. Nie znam się tak aż bardzo na foliowaniu, ale coś tam wiem, bo coś tam foliuję, więc jeżeli ktoś będzie miał pytania, no to śmiało pytajcie w komentarzach oczywiście, lajkujcie. Zapraszam do subskrypcji. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie dzisiaj i życzę Wam miłego jeszcze, no dzisiaj niedzielnego wieczoru. Ja myślę, że dzisiaj jeszcze się pojawi ten filmik. No albo jakiegoś tam dnia, w którym oglądacie. I do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!